Kolejny kamień milowy został odblokowany. Bobek jako pierwszy Polak wbił dwa tysiące dziewięćsetny poziom. Halo, halo Tibia, witam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, może pamiętacie filmy, w których Bobek czy Gorąca się przejawiali. Ostatnio nie były to pozytywne filmy, ponieważ opowiadałem o deskach Gorącej. Dzisiaj nieco bardziej pozytywne informacje, ponieważ Bobek jako pierwszy Polak wbił dwa tysiące dziewięćsetny poziom. No i zobaczymy sobie, jak to wygląda na liczbach. Zobaczymy, ile brakuje mu do trzytysięcznego levela w kontekście dni, miesięcy, może lat. Oczywiście zerkniemy, jak dużo mu brakuje do top jeden, czyli do Deżara, ale z drugiej strony zobaczymy, czy może ta topka jednak nie jest zagrożona, ponieważ Veilor czyha i goni mocno polską topkę. Ale zanim zaczniemy, chciałbym ślicznie podziękować za każdą subskrypcję. Moim następnym dużym celem jest wbicie pięćdziesięciu tysięcy subskrypcji oraz jako pierwszy polski kanał tibijski chciałbym wbić sto tysięcy subskrypcji. Może się to wydawać bardzo dziwne marzenie, ale takie sobie obrałem, więc za każdą subskrypcję bardzo wam dziękuję. Jest już na sprawie dwadzieścia sześć tysięcy. To, co się udało zdobyć, jeszcze wystarczy trzy razy powtórzyć. Mam nadzieję, że się uda, ale spokojnie, już nie przedłużam, zapraszam do materiału. Jeżeli ktoś przypadkiem się znalazł na tym kanale oraz przypadkowo trafił na ten film, kilka słów przypomnienia, kim jest Bobek i dlaczego w ogóle nagrywam na jego temat film. Bobek jest to jeden z topowych tibijskich graczy, oczywiście jest Polakiem i tworzy razem ze swoją ukochaną, czyli Gorącą, Team Hunt, w którym grają na serwerze Bona. Kiedyś Gorąca była top jeden graczem w całej Tibii, ale spadła na drugie miejsce na rzecz Deżara, który jest Brazolem i ich przegonił. W momencie, gdy Deżar wskoczył na pierwsze miejsce, no to Gorąca wskoczyła na drugie, no i wtedy Bobek wskoczył na trzecie miejsce. W momencie, gdy Deżara jeszcze nie było w topce, no to Gorąca była pierwsza, Bobek był drugi, aczkolwiek Bobek włączył piąty bieg, kilka razy Gorąca się wywaliła, no i okazało się, że Bobek wrócił na drugie miejsce w rankingu wszystkich Tibijczyków. Starsi gracze mogą go kojarzyć jeszcze z serwera Guardia, obecnie grają na serwerze Bona, tworząc tam również gildię Dominando. Gildię Dominando, czyli gildię dominującą na danym serwerze, czyli gildia, która narzuca swoje zasady i wedle tych zasad wszyscy powinni grać na danym serwerze. Oczywiście zasady serwera każde są różne, każda gildia ma inne, chociaż niektóre są podobne, jest to temat na inny odcinek, ale zostańmy przy Bobku. Ale nie można Bobkowi odmówić tego, że nie zapisał się na kartach tibijskiej historii. Jak przejdziemy sobie na stronę tibia fandom kropka com i sobie wyszukamy level milestone'y, no to oczywiście setny level Bubelek, wiadomo, Mateusz Dragon Wielki trzysetny, Ale zobaczcie, że jak zjedziemy troszkę niżej, no to pierwszy tysiąc czterysta, pierwszy tysiąc pięćset oraz pierwszy tysiąc sześćset level należał właśnie do niego. Więc nie tylko za plecami gorącej Bobek był w tej tibijskiej topce, jak widzimy, również miał swoje pięć minut. Oczywiście potem gorąca pierwszy tysiąc siedemset, tysiąc osiemset, tysiąc dziewięćset i wspólnie wbili dwutysięczny poziom na streamie, gdzie śpiewali Mazurka Dąbrowskiego. Byłem wtedy i ich pozdrawiałem. No i potem już te kolejne levele dwieście, dwa dwieście, dwa trzysta, dwa czterysta należy do gorącej. No i weszła w tym momencie już prawie dwuletnia dominacja brazylijskiego Dejaira. Pierwszy dwa i pół K level, potem dwa sześćset, dwa siedemset, dwa osiemset i dwa dziewięćset należy do niego. No i prawdopodobnie trzytysięczny level również będzie do naszego brazylijskiego amigo należeć. Przechodząc sobie na stronę guildstats kropka e u i wpisując sobie oczywiście postać Bobka, możemy zauważyć nienaganny exp przez ostatnie trzydzieści dni. Widzimy, że mamy ponad osiem i pół miliarda expa wbitego i z tego co kojarzę, w ostatnich miesiącach było to ponad siedem miliardów, pamiętam, bo omawiałem ten filmik, a możemy sobie nawet to zobaczyć, jak było w poprzednim miesiącu. Mamy osiem przecinek cztery, więc jest ciut więcej, ale nie jakoś bardzo dużo, a dwa miesiące temu było to, no właśnie, siedem i pół miliarda. Oczywiście, jak zobaczymy na aktualny miesiąc, mamy tutaj ponad miliard expa wbitego i chyba tutaj był oddawany kamień. Dokładnie, pod koniec września był kamień oddawany, mm, ale tutaj chyba nie było żadnego dubla, więc jest kręcone średnio dwieście pięćdziesiąt milionów, dwieście sześćdziesiąt osiem milionów expa jest kręcone, ale ta średnia jest tutaj podwyższona przez ten kamień, więc patrząc, jakie tutaj k-, liczby kręci Bobek, i, i okej, no w sumie niech nawet te dwieście sześćdziesiąt zostanie, zostawmy mu dwieście sześćdziesiąt milionów. No i moi drodzy, zobaczmy, kiedy ten trzytysięczny poziom przez Polaka zostanie wbity. Będzie to przepadać uu, na prawie sześć miesięcy do przodu, no musimy poczekać pół roku, moi drodzy, pięć miesięcy, czternaście dni, wypada to na dziesiątego kwietnia roku dwa tysiące dwudziestego szóstego. Oczywiście, jak nasza polska historia wie, tego dnia niezbyt się cieszymy, nie jest to najlepszy dzień w kalendarzu Polaków, ale dla Bobka oraz dla tibijskiej polskiej społeczności może być to dzień idealny do świętowania. Jeszcze sobie pozwolę sprawdzić, kiedy ostatnio Bobek się wywalił. Moi drodzy, trzeciego Lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku na Dark Light Source. Ponad sto leveli temu, więc jak widzicie, prawie rok bez deski da się wytrzymać. Ale dla porównania, moi drodzy, zobaczmy sobie, jak wygląda prawa ręka Bobka. Nie wiem, jak to powiedzieć, partnerka, oczywiście gorąca, wiecie o co chodzi. Zobaczmy, tam było osiem przecinek sześć miliarda wbitego expa, tutaj mamy osiem, a okej, okej. W ostatnim odcinku pamiętam, że była tam spora różnica pomiędzy nimi i abstrahowałem to oczywiście od desek gorącej. No widzimy, że tutaj exp jest dosyć mocno wyrównany, również kamień oddany dwudziestego ósmego września. I jak zobaczymy sobie na poprzedni miesiąc, no tutaj niestety kleksik delikatny się mm, wydarzył, więc mamy sześć przecinek siedem miliarda wbitego expa, no i dwa miesiące wcześniej mamy również siedem przecinek cztery, tak jak Bobek. Jeżeli przejdziemy sobie do kalkulatora i oczywiście weźmiemy trzytysięczny poziom, niech już będzie nawet te dwieście pięćdziesiąt, które ma tutaj wbite gorąca. Zobaczymy, kiedy uda się wbić ten trzytysięczny poziom. Tutaj będziemy musieli poczekać tylko dwa tygodnie dłużej, no prawie dwa tygodnie, bo trzynaście dni, czyli dwudziestego trzeciego kwietnia roku dwa tysiące dwudziestego szóstego. sto trzy levele potrzebuje gorąca, więc trzy poziomy jej zostały, żeby wbić dwa tysiące dziewięćset poziom, więc wydaje mi się, że już dedykowanego filmu na ten temat nie będę musiał nagrywać. Ale moi drodzy, pozytywny akcent na ten moment się skończył. Patrzcie na tą postać, oczywiście Veilor. Jest to aktualny top cztery Tibijczyk ze wszystkich graczy w Tibii. No i na początku filmu mówiłem, że zobaczymy sobie, jak wygląda sytuacja z tą topką, ponieważ dochodzą do mnie słuchy, że Veilor nawet nie wbił piątego biegu, tylko wbił szósty i za wszelką cenę chce gonić Bobka oraz Gorącą. Jak pamiętacie, yy, u Bobka i u Gorącej było to około sześć przecinek osiem miliarda wbitego expa. osiem przecinek sześć, przepraszam, no tutaj mamy osiem przecinek pięć, więc jest tutaj wyrównany expik, nie powiem. Tutaj kamienia nie widzę, żeby był oddany, nie wiem, o co tutaj dokładnie chodzi, czy Veilor nie oddał kamienia, a jeżeli tak, to dlaczego go nie oddał? Chyba że go oddał wcześniej, ale niestety nie mogę już tego sprawdzić, ponieważ guildstats kropka e u <laughs> każe wysłać sobie donata, więc niestety już tego nie zobaczę, może gdzieś przy okazji, ale moi drodzy, o, przepraszam, najmocniej widać tutaj, że siódmego września został oddany, albo to jest z jeszcze, nie, to jest sprzed roku, to jest w ogóle kapsztol, to nie, to, to, to jest to, przepraszam najmocniej. Nie wiem, kiedy został oddany kamień przez Veilora, no ale stracił bardzo dużo expa, jeżeli go nie oddał. Trzytysięczny poziom w tym tempie wbije w siedem miesięcy i dwadzieścia cztery dni, Więc jak możecie zauważyć, około miesiąca gry jest różnica pomiędzy top cztery a top trzy oraz top dwa całej Tibijki. Szczerze wydawało mi się, że ten Veilor jakoś lepiej sobie radzi. No wcale to nie wygląda, jakby gonił tę topkę. Te słuchy, które miałem, to chyba sobie sam wytworzyłem w tej głowie. Ale oczywiście zobaczmy, jak wyglądają śmierci jego, w jego wykonaniu. Ostatnia była w czerwcu, przedostatnia była w maju tego roku, więc jak widać, troszkę levela tutaj stracił. No niestety, ym, oczywi-, wiecie co, jeszcze wezmę na tym, yy, na prywatnej karcie, spróbuję, może tam jakieś cookiesy trzeba zresetować i inne takie rzeczy, no niestety. Do you want collect trzy miesiące, become a donator. No niestety, moi drodzy, dzisiaj donatorem strony Guildstats nie dostanę, nie zostanę. Także te informacje zostawimy sobie na inny film. Jeszcze chciałbym y, jedną rzecz tylko zaznaczyć. Być może są tutaj jacyś casualowi gracze, być może są tutaj jacyś gracze z topki. Moi drodzy, czy nie jest dla was patologią to, że gracze, którzy są na top jeden, top dwa, top trzy całej Tibii, wbijają dwadzieścia poziomów w trzydzieści dni? Nie chciałbym tutaj populistycznie zagrać, że kiedyś to było, ale ostatnio sobie rozmawiałem nawet na streamie z ludźmi i czy ty masz trzysetny poziom, czy masz osiemsetny, czy masz tysiąc pięćsetny poziom, to dynamika ekspienia jest ciągle na tym samym poziomie. Chodzi mi o to, że nie ma takiej jakby nie czuć siły tego levela w kontekście wbicia tego levela. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, bo jeżeli ty wbijasz level jeden na godzinę, jeden dziennie albo dwadzieścia w miesiącu, no to moi drodzy, mając prawie trzytysięczny poziom i tutaj absolutnie nie jest żaden zarzut do topki z Polski czy właśnie Brazola, to nie pokazuje, jakie masz wysokie umiejętności, jeżeli chodzi o tą grę, tylko pokazuje, jak dużo masz cierpliwości do tej gry. Także moi drodzy, oczywiście z całego serduszka gratulujemy naszej polskiej topce. Narzekanie na Tibię może zostawmy sobie na inny materiał. Ja chciałbym się właśnie z tym z wami podzielić. No, może to nie smakuje tak samo jak ten pierwsze topki wbite przez Mateusza Dragona Wielkiego, ale trzeba się cieszyć z tego, co jest. Jak to mawia klasyk, nie ma bunkrów, <laughs> ale jest zajebiście. Moi drodzy, ślicznie dziękuję za uwagę. To jest taki mały przegląd topki. Oczywiście pewnie najbliżej Dejair wbije ten trzytysięczny poziom. Tam sobie zobaczymy, jak na ten moment wygląda sytuacja. Myślę, że raz na jakiś czas taka aktualizacja topki, żeby zobaczyć, jakie tam są roszady, to nie jest najgorszy pomysł. Życzę wam dobrego wieczorka. Ślicznie dziękuję za uwagę. Trzymajcie się i do zobaczyska. I sympatyczne tibijskie papa.